Można wydać naprawdę bardzo dużo pieniędzy na rower grawitacyjny, ale nie do tej grawitacji, którą wy jeździcie. Rower typu trail może być hardtailem, może być fullem, około sto trzydzieści, sto czterdzieści, może mieć nawet sto pięćdziesiąt milimetrów skoku. Na ścieżki typu flow, na ścieżki typu single track jak najbardziej się nadaje. Rower enduro to już mamy od stu pięćdziesięciu nawet do stu siedemdziesięciu milimetrów skoku. Jest w stanie wjechać na górę w miarę sprawnie, chociaż nie tak sprawnie jak rower trailowy, ale w dół musi sobie poradzić przy każdej prędkości. Trochę oddzieliła się grupa rowerów super enduro do zjeżdżania po trasach downhillowych, czarnych, do dużych skoków. Rower, który będzie w stanie wytrzymać prawie tyle, ile mógłby wytrzymać rower downhillowy. On ma od stu siedemdziesięciu nawet do stu dziewięćdziesięciu milimetrów skoku. Kolejna kategoria to rowery freeride'owe, bike parkowe, już absolutnie bezkompromisowe.